Cześć widzowie, witam was na moim kanale, z tej strony ClouXXX_YT. No i zmieniły się plany, bo pod tytułem dzisiejszego odcinka jest drugie losowanie, ale to jest tak samo jak wcześniej. Tylko jest coś takiego. Pod tym filmem macie jutro do rana czas, więc radzę się zgłaszać. Wbijajcie do tego, co ostatnio, bo on nie pisze. Więc wbijajcie do niego, tam macie nazwę jego w opisie. No i dzisiaj pod tym odcineczkiem musicie napisać hashtag losowanie. No i jutro rano o 8 czy o której będę nagrywał odcineczek, więc no, więc może zostaniesz wylosowany. Musicie się więcej zgłaszać. Wtedy może nie mam dużo subskrypcji, ale tam wypromuję Instagrama czy coś, polajkuję, zrobię spam, co będziecie chcieli. No, mogę też ja, no, wiecie, no to przejdźmy do rundy i no pogadamy sobie tak, żeby jedną rundkę zagrać. Dobra, może jaka zmiana nastąpiła? Zmiana nastąpiła, że już nie nagrywam na Mobizen, nagrywam na... Nie wiem, jak ta nazywa się apka, ale jest bardzo fajna, bo ona się tak chowa, nie widać, że ona jest, a w Mobizen polecam tą apkę, lepsza od Mobizen. Znaczy Mobizen nie jest zła, ale wiecie, ja wolę takie, które nie pisze, że tam Mobizen, nagrywane przez Mobizen. No kurde. Dobra, nie dało raz. No i musicie napisać hashtag losowanie. Ja przypnę serduszko. No i jutro zostanie losowane tak jak wcześniej, więc zapraszam. I ja też polajkuję teraz. To podawajcie w komentarzu pod tamtym będzie nowy odcineczek, więc podawajcie. No bo ja będę też lajkował, spam robił. Więc dziękuję, że widzowie zaoglądaliście. Przepraszam, że w piątek nie był odcinek z kamerką, no ale no wiecie co, no kto nie widział poprzedniego odcineczka, to zapraszam do oglądnięcia. Zapraszam też do subskrypcji i łapki w górze, bo was to nic nie kosztuje, a mi pomożecie troszeczkę. No i dzięki, że byłeś, widzu, że oglądałeś ten filmik do końca. No i ja się z wami żegnam. Pa. Pa, pa.